Na półmaraton w Krakowie wracam po dwóch latach. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku razem z Piotrkiem pomagaliśmy Michałowi złamać godzinę dwadzieścia pięć. Są to piękne wspomnienia z wietrznego, zimnego dnia i dokładnie takie same warunki panowały w tym roku. Dodając do tego fakt, że w Krakowie spędziłem trzy lata jako student, można powiedzieć, że zawsze wracam tu z ogromnym sentymentem. Z roku na rok impreza staje się coraz większa, a w tym roku rekordowe szesnaście tysięcy osób zapisało się na półmaraton. Robiąc rozgrzewkę wokół terenu Expo, próbowałem się złapać z Gazelą i z Danielem, z którymi dzień wcześniej odbierałem pakiety startowe. Daniel biegł na pięć kilometrów i finiszował na szóstym miejscu Open. Założeniem na ten bieg było zrobienie mocnego treningu, którego nie wykonałbym, e, normalnie w, w warunkach domowych. E, nie chciałem mocno szarżować, jeśli chodzi o tempo i planem było pobiec na jakąś godzinę czternaście trzydzieści, może godzinę czternaście, tak żeby na mecie nie być całkowicie wypompowanym i móc kontynuować dalsze przygotowania pod maraton w Turynie, który biegnę już dwudziestego trzeciego listopada. Tutaj muszę przyznać się do błędu ze swojej strony. Nie sprawdziłem, gdzie dokładnie znajduje się linia startu. Byłem przekonany, że jest ona znacznie bliżej depozytów i przez to w panice na ostatni moment zacząłem szukać wejścia do strefy, przeciskać się razem z Danielem przez, e, tłum osób, którzy również szukali, a, wejścia do swoich stref. Kosztowało mnie to naprawdę sporo niepotrzebnego stresu i właściwie na ostatni moment udało mi się wskoczyć do strefy poniżej godziny dwadzieścia. Umówiliśmy się z Gazelą, że spróbujemy pobiec początek razem, spokojnie, z głową w okolicach trzech minut trzydziestu pięciu sekund i następnie przyspieszymy w drugiej części trasy. Czy nam się to udało, ocenicie zaraz sami.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszło!
Początek biegu odbywał się w bardzo dużym ścisku, było trzeba bardzo uważać, żeby przez przypadek kogoś nie zahaczyć, nie potknąć się i nie złapać niepotrzebnej kontuzji. Próbowałem wzrokiem wyłapać gazelę, która biegła przede mną i powolutku przesuwać się naprzód.
Uwaga, uwaga. Dzięki.
Jestem. Ciężko się przebić. No to sobie biegniemy. Początek biegu to masa pozytywnej energii, która sprawiła, że pierwszy kilometr wypadł trochę szybciej niż z założenia, czyli trzy dwadzieścia siedem. Niemniej jednak stworzyła się dobra grupa do biegnięcia razem i potem już wszystko się unormowało. Trzymaliśmy tempo około trzy trzydzieści na kilometr. Piąty kilometr przypadł na Stare Miasto, zaraz przed rynkiem głównym i moje odczucia na ten moment były bardzo dobre. Biegło mi się lekko. Dużo współpracowaliśmy z chłopakami, jeśli chodzi o prowadzenie tego biegu, trzymanie tempa i osłanianie się od wiatru. Flagę z piątym kilometrem minęliśmy dokładnie w siedemnaście minut i trzydzieści dwie sekundy. Wbiegając na rynek pierwszy raz dało się odczuć wsparcie ze strony kibiców, hałasy i doping. Niemniej jednak, porównując to do maratonu warszawskiego sprzed trzech tygodni, osób na trasie było znacząco mniej. Myślę, że tutaj pogoda zrobiła swoje, bo o ile dobrze się biegło, to stanie z dziećmi w tym deszczu, wietrze i chłodzie mogło być faktycznie mocno niekomfortowe. Jak widzicie, udało mi się pobrać dane G P S z Garmina i częściowo zsynchronizować je z nagraniami z kamerki Insta trzysta sześćdziesiąt. Z jakiegoś jednak powodu powstało przesunięcie na około dziewięćdziesiąt pięć sekund i dlatego też pierwsze półtora minuty każdego klipu nie ma tych danych. Jeśli macie pomysł, jak to rozwiązać, co może być problemem, dajcie proszę znać w komentarzach. Okolice Wawelu to pierwszy znaczący podbieg. Na szczęście dalej biegniemy większą grupą i trzymamy stałe tempo bez szarpania. Zgodnie z moimi założeniami nie forsuję tutaj tempa i nastawiam się na to, żeby ewentualnie w drugiej części biegu przyspieszyć, jeśli pozwolą na to warunki. Analizując sytuację przed startem, wiedziałem, że w pierwszej połowie wiatr będzie raczej przeciwny, a od momentu nawrotki na błoniach powinien pchać w plecy.
Pozdrawiam z tego miejsca wszystkich chłopaków, z którymi biegłem na tym etapie półmaratonu. Dobrze było mieć grupkę, z którą można było powalczyć na podbiegach, tudzież na miejscach bardziej odsłoniętych na wiatr, który czasami dawał się we znaki. Dzięki wielkie i mam nadzieję, że jesteście też zadowoleni ze swoich wyników. Moment wbiegnięcia na Błonia był, myślę, jednym z dwóch najtrudniejszych, jeśli chodzi o warunki pogodowe. Wiatr tutaj uderzył naprawdę mocno frontalnie i dało się to odczuć. Zobaczycie to zresztą potem, jeśli chodzi o wskazania tętna i tempa biegu versus to, co będzie w drugą stronę. W głowie miałem, żeby na tym etapie pobiec zwyczajnie, mądrze i równo. Z jednej strony nie chciałem wystawić się na działanie wiatru, żeby nie stracić zbyt wiele sił, a jednocześnie rytm oraz impet, który wypracowaliśmy grupką, był dla mnie istotny do zachowania. Próbowaliśmy trochę się tasować, złapać właściwe tempo, ale lada moment nasza grupa rozpadnie się na dwie części. Dyszkę mijamy w trzydzieści pięć minut dwanaście sekund, a więc dalej zgodnie z moimi założeniami przedstartowymi. Włączając w to przyspieszenie na drugim etapie biegu, kiedy wiatr będzie pomagał, a meta będzie coraz bliżej. Na dziesiątym kilometrze dalej czułem się dobrze, zjadłem Sisa Beta Fuel z elektrolitami i postanowiłem zaryzykować. Analizując sytuację i porównując samopoczucie do tego w, podczas rekordowego mojego biegu na, w półmaratonie w Düsseldorfie, wiedziałem, że mam jeszcze zapas. Postanawiam tutaj przyspieszyć i dołączyć do grupy, która wysunęła się naprzód i w tym właściwie czteroosobowym składzie dobiegniemy prawie już do mety. Jeśli chodzi o odżywianie na trasie, próbowałem łapać kubeczek z wodą podczas każdego bufetu, w większości wylewając wodę na siebie, ale też za każdym razem próbując wziąć choć łyka. A odnośnie do żeli, zjadłem wspomniany jeden na dziesiątym kilometrze po trzydziestu pięciu minutach i to mi starczyło na cały bieg. Nie miałem jakiejś utraty energii na koniec, żadnych problemów jelitowych, skurczy czy kolki, także polecam wam Sis Beta Fuel, bo u mnie zawsze robi robotę. Zawsze biorę też na dziesięć minut przed startem i jeśli chodzi o półmaraton, to jest dla mnie idealna strategia żywieniowa.
Tak jak możecie porównać, biegniemy teraz o prawie dziesięć sekund szybciej na kilometr niż w przeciwną stronę Błoni, na bardzo podobnym tętnie. Tak więc widać spory wpływ wiatru, który zaczął nam wiać w plecy. Na branżowych portalach czytałem po biegu, że warunki sprzyjały biciu rekordów. Szczerze powiedziawszy, mam mieszane uczucia co do tego. Spójrzcie tutaj na e, taśmy, które wginają się od wiatru. On oczywiście raz pomagał, raz przeszkadzał, ale generalnie biorąc też pod uwagę e, śliskie podłoże, nie był to idealny dzień na bicie rekordów. Szczególnie w okolicach mostów te warunki stawały się trudniejsze. Teren był odsłonięty i naprawdę ciężko było schować się gdzieś od tego wiatru. Ja skupiałem się na tym, żeby trzymać swój rytm, nie szarpać i kleić plecy chłopaków przede mną, którym jestem bardzo wdzięczny za to, że wzięli na siebie um, ten ciężar e, trzymania tempa i rozprowadzenia drugiej części biegu. Przy okazji zaczęliśmy powoli doganiać i wymijać osoby, które słabły. My zaś trzymaliśmy tempo w okolicach trzy dwadzieścia osiem na kilometr, przyspieszając nieznacznie na niektórych zbiegach. piętnasty kilometr mijamy w pięćdziesiąt dwa trzydzieści, czyli dalej w, dokładnie w założonym tempie. Właściwie od dychy udało się odrobić dwanaście sekund i powoli zacząłem kalkulować, że jeśli dalej tak pójdzie, to na ostatnich kilometrach spróbuję przyspieszyć i powalczyć o jak najlepszy rezultat. Osiemnasty kilometr to dla mnie kryzysowy moment. Mieliśmy tutaj do czynienia ze sporym podbiegiem na most, a następnie mocnym wiatrem od przodu. I szczerze powiedziawszy, złapałem tutaj niezłą zadyszkę, gdyby nie mm, chłopaki, które przede mną biegły i moja determinacja do tego, żeby kleić ich plecy, to naprawdę myślę, że zostałbym tutaj z tyłu. Zacząłem tutaj bawić się w matematykę, która na tym etapie zmęczenia nie jest łatwa, ale obliczyłem mijając osiemnasty kilometr, że jeśli dalej będę trzymał tempo trzy trzydzieści na kilometr do samej mety, to powinienem ukończyć bieg w równo godzinę i czternaście minut.
Umysł tutaj zaczął płatać figle. Zacząłem myśleć, że założenie minimum zostało już wykonane, że na pewno dobiegnę w tą godzinę czternaście i trzydzieści sekund, nawet jeśli zwolnię, że może już nie ma co cisnąć i po prostu trzeba w zdrowiu dobiec do mety, ale szybko te myśli odrzuciłem i uznałem, że wręcz przeciwnie, postaram się jeszcze docisnąć, jeszcze przyspieszyć i urwać parę sekund. Jest to mój stały sposób radzenia sobie z kryzysem na trasie. On zawsze kiedyś przyjdzie i kiedyś się pojawi, na to wpływu nie ma. Niemniej jednak moja reakcja jest już w pełni w mojej gestii. U mnie występuje trochę połączenie syndromu sztokholmskiego z psem Pawłowa. Niemniej jednak, kiedy jest mi najciężej i kiedy mam ochotę odpuścić, nie pozwalam tym myślom dojść do skutku, być dominującymi, zająć mi głowy, a wręcz przeciwnie, staram się wtedy jeszcze docisnąć, przyspieszyć, tak żeby to podziałało na mnie jak płachta na byka. Taki odruch. Tak samo ćwiczę go na treningach. Nigdy nie zdarzyło mi się zejść z treningu przed jego końcem, nawet jak było bardzo ciężko, bo wychodzę z założenia, że jeśli przyzwyczaję ciało, przyzwyczaję umysł do tego, że mogę odpuścić, kiedy jest ciężko, to tym bardziej w momencie kryzysu na zawodach nie dam rady. Dlatego ile razy jest ciężko, ile razy biegnie mi się źle, tyle razy staram się docisnąć jeszcze bardziej i nie odpuszczać za wszelką cenę. Tutaj też postanowiłem do mety już biec na swoje sto procent, nie kalkulować, jeśli chodzi o wynik i o czas, najzwyczajniej w świecie zmęczyć się, może nie do całkowitej odcinki, padnięcia, ale do takiego poczucia satysfakcjonującego zmęczenia, że dałem z siebie na ostatnich metrach naprawdę wszystko. Mimo że mogę brzmieć na naprawdę cierpiącego, to lubię ten stan i najczęściej takie momenty podczas biegu tylko mnie nakręcają i pozwalają z siebie wykrzesać jeszcze więcej. Ta ostatnia nawrotka tutaj była jeszcze ostatnim takim trudnym momentem, kiedy wytraciłem impet, musiałem się zebrać, na nowo przyspieszyć, ale stąd wiedziałem, że już jest sama droga w dół do samej linii mety i nie pozostaje nic innego jak zamknąć oczy i lecieć na złamanie karku. Przed chwilą jeszcze można było usłyszeć mojego brata, który mnie dopingował, dodaj, dodał sił na te ostatnie metry. Wspominałem na nich też mój bieg właśnie z Piotrkiem i Michałem sprzed dwóch lat, kiedy to walczyliśmy o każdą sekundę dosłownie, żeby złamać godzinę dwadzieścia pięć. Niestety końcowo zabrakło nam dwudziestu sekund, niemniej jednak Michał tutaj wykazał się ogromnym hartem ducha, niesamowitą walecznością i chciałem godnie, podobnie do niego zakończyć ten mój półmaraton, nie poddając się do samego końca.
Nie patrzyłem już tutaj na zegarek, nie starałem się bawić w jakieś przeliczanie czasu i kontroli tempa. Założyłem, że skończę z wynikiem około godziny czternaście, czyli troszkę słabszym niż moja życiówka z kwietnia tego roku z Düsseldorfu, gdzie pobiegłem godziny trzynaście trzydzieści siedem. A ku mojemu zdziwieniu okazało się, że zabrakło jedynie pięć sekund do mojej życiówki. Udało się sporo nadrobić na tych ostatnich trzech kilometrach półmaratonu i zakończyłem oficjalnie bieg z czasem godzina trzynaście i czterdzieści trzy sekundy. Jestem bardzo zadowolony, że udało się zrealizować założenia przedstartowe, pobiec mądrze, rozważnie z szybszą drugą połową, a jednocześnie nie dociskając się gdzieś tam do granic możliwości. Oczywiście ta końcówka była mocniejsza i dałem tutaj z siebie wszystko, ale na przestrzeni całej trasy miałem jeszcze zapas i myślę, że gdybym nastawił się tutaj na bicie swojego rekordu życiowego, byłbym w stanie urwać jeszcze z piętnaście dwadzieścia sekund. Myślę, że jest to generalnie dobry prognostyk przed Turynem, w którym też chcę pobiec mocno, mądrze i nie popełnić błędów z Sewilli, gdzie zacząłem za mocno i ścięło mnie potem na trzydziestym piątym kilometrze. Założenie będzie podobne do tego biegu, czyli żeby zacząć spokojnie i docisnąć w drugiej połowie biegu. Dzięki dla wszystkich, z którymi miałem okazję zbić pionę, pogadać o biegu. Dzięki wielkie dla Daniela i Gazeli, którzy mnie ugościli w sobotę, nakarmili, dopieścili, e, dali się poczuć, jakbym był e, naprawdę jakimś bardzo ważnym gościem w ich domu. Było to niezmiernie miłe. Wielkie podziękowanie i pozdrowienia dla całej rodziny ASICS, e, która była tutaj gospodarzem, dla Margaret, dla e, Pauli, dla Zuzi. No i przede wszystkim też największe podziękowania dla mojego brata, który zapewnił mi nocleg, dwit, opierunek, wsparcie na trasie, doping. Sprzedał nowości ze świata rowerowego w postaci shotów z brokuła. Jest to dla mnie coś zupełnie świeżego i nowego po shotach z buraka i wiśni. Ciężko mi ocenić na ten moment działanie tego brokuła, ale jak widać chyba nie skończyło się źle, także wypróbuję to też na kolejnym biegu, którym będzie bieg na dychę w trakcie Biegu Niepodległości w Warszawie. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Dajcie znać, jak wam się biegło, jak oceniacie trasę, czy uważacie, że warunki były sprzyjające życiówkom. I na koniec, jeśli macie jakieś sugestie odnośnie samej realizacji, produkcji filmu, też napiszcie to w komentarzach. Dzięki wielkie i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!